W naszej świątecznej zabawie postanowiliśmy sprawdzić, czy Viki Gabor zna niektóre mniej, niektóre bardziej znane świąteczne numery. Zadanie polega na tym, że ja ci puszczam numer, on w pewnym momencie ma tak zwany blackout, nic nie słychać i ty musisz dośpiewać. To nie będą łatwe rzeczy, ale zakładamy, że jesteś profesjonalistką. Lubisz w ogóle święta?
Święta tak, no najbardziej lubię spędzać właśnie czas z rodziną, więc jest fajnie, bo w święta wszyscy siedzą razem i to jest fajny vibe.
Mhm. Fajny vibe, to my też mamy fajny vibe i też jesteśmy tutaj wszyscy razem.
<laughs> Fajny vibe.
A tymczasem, uwaga, gramy.
Okay. Christmas, I gave you my heart, but the very next day you gave it away. I gave it to someone special.
Brawo! Viki Gabor i Wham!
Hey!
Po raz pierwszy w takim duecie.
Okay.
Okej, lecimy dalej.
That was cool. Znam to, ale nie znam słów. Nie wiem, jakby kojarzę to, ale nie słucham tego.
Nie słucham tego. To możesz się wybrać do galerii, tam to często leci w galeriach handlowych.
Okej, no problem.
Dobra, lecimy dalej.
No.
W takim razie mamy jeden punkt na plusie.
Okej.
Kolejny numer.
Jingle bells, jingle bells, A, jingle all the way. Oh, fun is to ride in a one-horse open sleigh. Nie znam słów, ale znam, okej. It's cool.
Okej, przedostatnie, czyli mamy dwa punkty i dwa numery zostały. Uwaga.
Santa, can you hear me? I have been so good this year.
I have no idea what this is. Nie słucham, słucham takich, wiesz, takich bardziej takich świątecznych.
Ale takich starych, naprawdę, takich standardów.
Takich, I don't know, have yourself a merry little Christmas, coś takiego. Ja lubię takie.
Nie podejrzewałam cię. No dobra, to jeden klasyk teraz będzie.
Takie jazz, dobra.
Mamy dwa punkty na plusie i ostatnia szansa, żeby zdobyć trzeci.
Okay, that's good. Oh. Make my wish come true. Baby, all I want for Christmas is you. No, to jest już, wiecie.
Brawo! Viki Gabor i Mariah Carey. To było coś pięknego. I teraz uwaga.
Jesus. Oh.
To jest prezent.
Oh my god.
To jest prezent świąteczny dla ciebie.
Ojej. Duży jest. Dziękuję bardzo.
Duży jest.
Kurde. Nie, no profeska. Dziękuję.
Możesz otworzyć.
<laughs> Serio?
Możesz.
Okej.
Oh, I'm actually gonna wear this. Patrzcie, jakie... Ale czad. Ja uwielbiam w ogóle dresy, więc to jest... Dziękuję.
A pod spodem jest coś jeszcze chyba, tak?
Dobra.
Jest.
I poduszka, która się przyda, bo ja cały czas w drodze, więc dziękuję.
Bardzo prosimy, cała przyjemność po naszej stronie.
Thank you.
Hity na maksa.